Bardzo często słyszymy takie stwierdzenie, nie możemy zmienić nikogo, możemy zmienić tylko siebie. Albo wręcz takie zalecenie, nikogo nie zmieniaj, nie próbuj na nikogo wpływać, skup się na sobie. Natomiast rzeczywiście bywają takie sytuacje, w których powiedzmy mamy problem z zachowaniem jakiejś osoby. I nie mówię tu o tym, że to jest na przykład jakiś nasz wzorzec, w którym no, drażni nas, że ktoś się zachowuje tak czy inaczej. Bo wtedy rzeczywiście to jest kwestia tego, żebyśmy nabrali trochę tolerancji, rozwinęli ją w sobie i tak dalej. Ale bywa i tak, że ktoś po prostu postępuje niewłaściwie. No wyobraźmy sobie taką sytuację, że ktoś, nie wiem, codziennie się upija, że ktoś robi jakieś inne negatywne rzeczy, naprawdę negatywne. I to, że nam się to nie podoba, no wzorzec zawsze jakiś jest, ale to przecież nie tu leży problem. Tu nie chodzi o to, czy nam się to podoba, czy nie. Tylko czasem jest to naprawdę coś bardzo trudnego i bardzo męczącego. I teraz tak, właśnie chciałam Wam powiedzieć, że można taką osobę zmienić. To jest oczywiście jakaś tam szansa, powiedzmy 70% do 30%, ale zawsze jest. I być może załapiemy się na te 70%. Jak zmienić drugiego człowieka, skoro nie mamy prawa nikogo zmieniać? No, jak się domyślacie, zmieniając siebie. Każdy człowiek, który pojawia się w naszym życiu, jest naszym lustrem, to wiadomo, więc coś nam pokazuje, ale rzecz nie tylko w tym, żebyśmy my czuli się komfortowo obok pijaka, czy agresora, czy kogoś tam innego. No, jakby nie o to chodzi, przecież pewne rzeczy są oczywiste. A zatem jak zmienić takiego agresora, czy jakiegoś tam innego człowieka, który robi rzeczy niewłaściwe? Zmieniając siebie. Kiedy zmienimy siebie, wówczas lustro wszechświata zarezonuje, odpowie tym samym, czyli też zmieni się ten człowiek, który jest w naszej bliskiej przestrzeni. Oczywiście, tak jak powiedziałam, 70%. Jest jeszcze 30% też szansy na to, że ten człowiek po prostu odejdzie, zniknie z tej naszej przestrzeni, tak?
Wyjedzie na przykład do jakiegoś innego miasta i tam innych będzie drażnił swoim zachowaniem. No, z tym trzeba niestety też się liczyć. Ale jest to i tak lepsze niż znoszenie na co dzień pewnych bardzo uciążliwych zachowań. A zatem zmieniamy siebie. No i teraz oczywiście podstawowe pytanie, jak zmienić siebie, skoro na przykład ja nie piję, nie atakuję nikogo, nie jestem agresywna, a takich rzeczy doświadczam. Nie będę Wam tutaj opowiadać jakichś tam rzeczy, że macie w sobie stłumioną złość. To się oczywiście czasami zdarza. Natomiast tak naprawdę myślę, że najlepszym sposobem uzdrawiania wzorców jest wnoszenie pozytywnej energii, wnoszenie światła i wnoszenie miłości. To nie jest tak, że my za każdym razem musimy rozgrzebywać gdzieś tam swoje wnętrze i szukać w sobie tych skrawków zła, które przyciągają zło do naszego życia. Nie. Uważam, że mrok można rozświetlać. Kiedyś już o tym pisałam i chyba wspominałam, że jeśli wchodzimy do ciemnego pomieszczenia, możemy oczywiście zacząć dyskutować z ciemnością i pytać, dlaczego jesteś, co powodujesz, skąd się wzięłaś, co mogę zrobić, żeby ciebie nie było. A możemy też po prostu przekręcić kontakt i zapalić światło. Ta metafora doskonale sprawdza się w naszym rozwoju. Zaufajcie, to jest wypraktykowane. Dlatego proponuję Wam rozświetlanie i podnoszenie własnej wibracji. I teraz konkretnie i praktycznie. Powiedzmy, że mamy obok siebie właśnie ludzi, którzy zachowują się w sposób agresywny, nieprzyjemny, no w taki sposób, w jaki nie powinni się zachowywać. Pierwszą rzeczą, jaką należy zrobić, to podnieść poczucie własnej wartości. Zainwestować czas i swoją uwagę w kochanie siebie. Kochanie siebie, jak często powtarzam, jest metodą uniwersalną, ponieważ bardzo często okazuje się, kiedy pracujemy z rozmaitymi wzorcami, że kiedy pokochamy siebie, to nagle już nic innego nie jest potrzebne, wszystkie wzorce zostają wyprostowane, oczyszczone i wszystko się układa tak, jak powinno być. Kochanie siebie jest potężną siłą i jest najskuteczniejszą znaną mi metodą uzdrawiania siebie na wszystkich poziomach, włącznie z uzdrawianiem różnych chorób, włącznie z uzdrawianiem własnego ciała, chociaż wiadomo, że za każdym razem możemy stosować inne ćwiczenia, tak, żeby skupić się dokładnie na tym obszarze swojego życia, który w danym momencie tego potrzebuje. A zatem, jeśli chcemy, żeby osoba, która zachowuje się niewłaściwie, zmieniła się, rozwijamy poczucie własnej wartości i uczymy się kochania siebie. Potrzebujemy na to minimum 28 dni. Dajcie sobie ten czas. Bądźcie cierpliwi, bo to nie jest tak, że jeśli przez 3 dni coś tam poafirmujecie, to już rzeczywistość ma się zmienić. Nie, to tak nie działa. Muszą wytworzyć się nowe ścieżki neuronowe w umyśle. Wy musicie też uwierzyć w to, z czym pracujecie. Afirmacja, przykładowe narzędzie, które akurat niekoniecznie musi się Wam podobać. Podaję je zatem tylko jako przykład. Afirmacja jest tylko narzędziem. Jest narzędziem, które ma zmienić nasze wnętrze i które ma poukładać prawidłowo te nasze wewnętrzne wzorce. A zatem sama afirmacja niczego nie robi. Tak jak nóż sam nie da nam jeść, no, nożem możemy tylko ukroić chleb. W związku z tym pamiętajcie, zmiana ta realna w waszej rzeczywistości pojawi się wtedy, kiedy narzędzia zadziałają, kiedy narzędzia spełnią swoją funkcję i trzeba z tymi narzędziami popracować. Powtarzam, minimum 28 dni. Niektórzy nauczyciele uważają, że trzeba 2 miesięcy, dlatego że my bardzo różnie reagujemy na te właśnie ćwiczenia i narzędzia, więc jeśli ktoś po 28 dniach jeszcze nie do końca kocha siebie, jeszcze nie do końca czuje się doskonałą, boską istotą, to warto dać sobie jeszcze trochę czasu i popracować. Oczywiście ćwiczenia, sposoby, materiały to temat jakby odrębny, ponieważ tego jest dużo. Ja tutaj szybciutko tylko Wam podpowiem, że oprócz oczywiście afirmacji i pisania na przykład codziennie dekretów na ten temat, co jest bardzo fajną i skuteczną rzeczą, oprócz tego możecie też jak najbardziej robić takie praktyczne, krótkie ćwiczenia, kładąc dłoń na sercu, stojąc przed lustrem, patrząc sobie głęboko w oczy i mówiąc do siebie określone słowa, na przykład słowa mocy, w taki sposób, żebyście odczuwali je na poziomie serca. To też to położenie dłoni na sercu łączy Was też z polem serca, w którym oczywiście efekty będą o wiele silniejsze. Metody kwantowe, reiki na poziomie drugiego stopnia oraz wiele, wiele innych ćwiczeń. Jeśli będzie taka potrzeba, oczywiście taki materiał też dla Was przygotuję.